But fuck that little mouse, 'cause I'm an albatross.
Ostatnimi czasy głośno jest o złej sytuacji polskiego rolnictwa. Setki rolników wyszło na drogi.
Jak podają eksperci, tak złej sytuacji w polskim rolnictwie nie było już od kilku lat.
Chcesz dowiedzieć się więcej? Zapraszamy do oglądania.
Czasy, kiedy polskie znaczy najlepsze, już dawno minęły. Dziś tak naprawdę nie ma już nic, co produkowane byłoby w Polsce, a ponadto niskie ceny żywca doprowadzają wielu rolników na skraj bankructwa.
Rolnicy zapowiedzieli strajki, dopóki sytuacja się nie zmieni. Domagają się także wypłaty zaległych odszkodowań za straty spowodowane przez dziki.
Rolnicy na Mazowszu protestują i domagają się wyjaśnień od premier Ewy Kopacz w sprawie 100 milionów pożyczki dla Ukrainy. Jak widać, na to mamy fundusze. Ale na to, by wspomóc rolnika, który nie mając dochodów z gospodarki, nie będzie mógł wyżywić rodziny, to już na to funduszy nie ma.
Minister rolnictwa Marek Sawicki w jednym z wywiadów mówi, że jest gotowy na rozmowy z panem Izabelskim.
Pan Izdebski ma od dłuższego czasu zaproszenie do mnie na rozmowy. Jakoś tego zaproszenia jeszcze nie przyjął oficjalnie, ale wielokrotnie przed godziną 8 rano dzwoni, rozmawia. Mam wrażenie nawet, że ustala strategię, więc jeśli chce poważnie traktować sprawy rozwiązywania problemów rolniczych, to z pewnością nie na blokadach i nie w takim trybie, jaki proponuje. Ma zaproszenie. Ostatni kwartał to są ciągłe rozmowy z różnymi organizacjami. Piątek minister Nalewajk, minister Plocke spędzili cały czas na dyskusjach z tak zwanymi komitetami ogólnopolskimi, bo dzisiaj mamy ich ogromny wysyp. My jesteśmy gotowi i do rozmów oczywiście, i do rozwiązywania problemów, ale w granicach obowiązującego prawa.
Nie można również przejść obojętnie obok tematu kary za nadprodukcję mleka dla polskich rolników. Sytuacja wydaje się kompletnie absurdalna, ale wbrew pozorom w myśleniu Unii Europejskiej jest logika, a polski rząd jeszcze broni limitów i chce je utrzymać do 2020 roku, a nie do 2015, tak jak planuje to Unia.
Jak można sprzedać za dużo mleka? Kwoty mleczne to nic innego jak limit tego, ile mleka można wprowadzić do obrotu. Kwoty gwarantują rolnikom odpowiednią cenę za surowe mleko, ustalaną w oparciu o zawartość tłuszczu. Unia nakłada na państwo odgórny limit tego, ile mleka można wyprodukować i sprzedać. Nazywa się to kwotą narodową.
Rolnicy w całym kraju zmuszeni są do minimalizowania produkcji, a nawet do zamykania hodowli, ponieważ jest ona nieopłacalna. Rząd nic z tym nie robi, a minister dziwi się, dlaczego rolnicy strajkują.
Zgadzasz się z naszymi poglądami? Zapraszamy do udostępniania tego filmu.